Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Beata Freier, jestem lekarzem onkologiem, ściśle onkologiem klinicznym i chciałabym dzisiaj Państwu powiedzieć parę słów w aspekcie OncoFertility. Co niesie za sobą rozpoznanie choroby nowotworowej? Przede wszystkim traumę dla pacjenta i jego rodziny. Ale trzeba dziś już pamiętać o tym, że ta trauma jest wyzwaniem dla pacjenta, jest wyzwaniem dla lekarza, ale pacjenci mają prawo zaplanować sobie nie tylko przebieg leczenia, ale swoje życie po chorobie nowotworowej. To stawia nowe wymagania zarówno przed lekarzami, jak i pacjentami. Nie można ulegać presji czasu i efektu strachu samego chorego bądź rodziny. Trzeba pamiętać o tym, aby pacjentowi przedstawić całe opcje terapeutyczne, a w tym działania niepożądane, które będą wywierały olbrzymi wpływ na jego życie nie tylko w przebiegu terapii, ale również po jej zakończeniu. Pacjenci najczęściej martwią się, żeby rozpocząć jak najszybciej leczenie onkologiczne, żeby nie marnować jednego dnia. Ale my jako lekarze musimy przedstawić aspekt trwałych bądź czasowej niepłodności, która związana jest z jednym z działań niepożądanych leczenia systemowego, mianowicie gonadotoksyczności. Od czego zależy posiadanie potomstwa? No za to odpowiadają u kobiet jajniki, a dokładnie ilość i jakość komórek jajowych. Ilość i ko- jakość komórek jajowych zmienia się z wiekiem. Niestety większość terapii onkologicznych powoduje, że ilość i jakość komórek jajowych spada bądź zanika całkowicie, co powoduje przedwczesne wygasanie czynności prokreacyjnej. Spadek rezerwy jajnikowej związany jest w efekcie potem do spadku efektownego produkcji estrogenów, a to z kolei niesie niepożądane działania przyszłościowe w postaci osteoporozy, powikłań krążeniowych. No i osobną zupełnie sprawą pozostaje wywołanie niepłodności, o której dzisiaj bardziej szczegółowo chciałabym Państwu opowiedzieć.
Czy leczenie onkologiczne wiąże się zawsze z utratą płodności? Gdyby miesiączkowanie było wykładnikiem płodności, a nie jest to niestety w stu procentach prawda, to zawsze przedstawialiśmy młodym kobietom, które jeszcze miesiączkowały, taką opcję, że populacja tych kobiet leczonych onkologicznie podzieli się na trzy części. Jedna trzecia kobiet zachowa miesiączkowanie, u jednej trzeciej wystąpi czasowe zaburzenie miesiączkowania, a u jednej trzeciej całkowite zaniknięcie miesiączki i dokona się jak gdyby całkowite przekwitnięcie przedwczesne. Trzeba pamiętać, że leczenie przeciwnowotworowe, zwłaszcza systemowe, ale też radioterapia, prowadzi do gonadotoksyczności. My wiemy, jakie leki działają w ten sposób, jakie procedury medyczne działają w ten sposób, że mamy wysokie ryzyko wystąpienia niepłodności. Głównie jest to radioterapia całego bądź części ciała, w której obszarze znajduje się jajnik. Procedury związane z przeszczepem szpiku, leki alkilujące stosowane w leczeniu chłoniaków, ale też średnie ryzyko to terapia związana z białaczkami, z guzami mózgów, wreszcie z chłoniakami i rakiem piersi. Dlaczego tak się dzieje? Tak zwana tradycyjna chemioterapia, która dzisiaj odchodzi powolutku do lamusa, ale nadal stanowi trzon terapii onkologicznej, opiera się na poszczególnych lekach. I my wiemy, że cyklofosfamid, busulfan, melfalan, chlorambucyl, dakarbazyna powoduje u osiemdziesięciu procent kobiet utratę płodności. Mamy grupę leków, u których ta toksyczność jest stosunkowo niska, bo na przykład ryzyko zastosowania metotreksatu, bleomycyny wiąże się z dziesięcio, maksymalnie dwudziestoprocentowym trwałym ustaniem miesiączek. Niestety gro leków onkologicznych to leki, które działają w przedziale dwadzieścia do osiemdziesięciu procent. Osobną, me-, osobnym mechanizmem mamy do czynienia w przypadku guzów mózgu i centralnego układu nerwowego, związane nie tylko z stosowaniem chemioterapii, ale również z napromienianiem głowy, gdyż tutaj mechanizm wystąpienia zaburzeń jest mechanizmem endokrynologicznym poprzez zaburzenie czynności hormonalnej i rozród jest hamowany w wyniku zaburzeń hormonalnych, a nie wydolności jajnika a priori.
Tak naprawdę najczęściej w terapiach onkologicznych takim prostym wykładnikiem dla pacjentów i lekarzy jest, mówimy, chemioterapia zabija komórki, które szybko ulegają podziałowi. Wśród nich są komórki rozrodcze i mężczyzn, i kobiet. Trzeba zadać pytanie, czy są jednostki chorobowe, w których zabezpieczenie płodności jest wskazane i czy możemy wytworzyć algorytm lekarski dla szerokiego przekazania tego do wiedzy medycznej i dla pacjentów. No nie jest to takie proste. My wiemy, w których nowotworach możemy uzyskać sukces terapeutyczny. Czyli mamy jak gdyby trzy funkcje, które decydują o tym, żeby rozmawiać o utrzymaniu płodności. Pierwszy, rodzaj nowotworu. Drugie, jego zaawansowanie, bo to zaawansowanie będzie przekładało się na rodzaj terapii. Lekarz musi zadać sobie pytanie i odpowiedzieć na takie pytanie pacjentowi. Jak długo będzie trwała terapia i czy zakończy się ona sukcesem, a mam tu na myśli szansę na pełen powrót do zdrowia, czy też mamy do czynienia już z tym zaawansowaniem, że choroba jest przewlekła i raczej nie ma mowy o pełnym wyzdrowieniu, tylko o leczeniu paliatywnym, w takim sensie utrzymania jak najdłużej zdrowia przy jak najmniejszych działaniach niepożądanych. Istnieje kolejne pytanie, czy mamy idealną metodę zapobiegania niepłodności w przebiegu terapii onkologicznej? No, każdy z nas medyków wie, że idealnych metod nie ma i w medycynie też się to nie zdarza. Od dawna onkolodzy kliniczni stosowali taką metodę w leczeniu raka sutka u pacjentek hormonowrażliwych, że zastosowano wywołanie czasowej niepłodności przy stosowaniu analogów L H R H, czyli w trakcie chemioterapii wyłączano jajniki po to, żeby one były niewrażliwe na działanie cytostatyków, a następnie powracano po zakończeniu chemioterapii, bądź po dłuższym okresie, bądź bezpośrednio po nim i odblokowywano jajniki i one wracały do właściwej funkcji. Ta metoda jest tylko dla pewnej grupy pacjentek i nie jest metodą właściwą zabezpieczenia. Dzisiaj chcemy skupić się na tym, aby przedstawić pacjentkom młodym, a przypominam, że młodych pacjentek jest coraz więcej, pacjentom w określonych grupach chorobowych, czyli tutaj musimy pamiętać, że będą to chłoniaki ziarnicze, nieziarnicze, będzie to białaczka, będą to różnego rodzaju mięsaki i wreszcie wcześniej występujący rak piersi.
Kobiety, które uznajemy za młode, to kobiety w wieku prokreacyjnym do czterdziestego ósmego, dziewiątego roku życia. Trzeba mówić i rozmawiać o tym, czy pacjenci planują powrót do prokreacji i czy widzą taką szansę. Jedna z metod, o której powiedziałam, czasowego wywołania niepłodności, to jak gdyby strategia leczenia raka piersi. Natomiast pozostałe metody to metody, które należy przedstawiać młodym kobietom, u których szansa na wyzdrowienie istnieje i które trzeba podjąć przed rozpoczęciem leczenia, bądź zas-, po zastosowaniu indukcyjnego leczenia, które nie ma gonadotoksyczności. Dotyczy to białaczek oraz medulloblastomy. Jakie są to metody? Takie metody bardzo dobrze poznane to mrożenie komórek jajowych bądź zapłodnionych komórek jajowych. Inną metodą jest mrożenie tkanki jajnika. Czy ta metoda się sprawdza? Tak. Ta metoda nie jest eksperymentem medycznym. Metoda została uznana wiele lat temu w Stanach Zjednoczonych. Jest ona zarejestrowana przez F D A i dopuszczona jako metoda lecznicza. W Polsce do metod mrożenia komórek jajowych i komórek zapłodnionych doszła metoda mrożenia fragmentów tkanki jajnika w latach dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia jeden i tu mamy ją wymienioną jako właściwą metodę medyczną dla określonej grupy pacjentek od dwa tysiące dziewiętnastego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Towarzystwa naukowe, w tym Towarzystwo Ginekologii Onkologicznej, wymienia tą metodę jako adekwatną i właściwą i wskazuje ją przede wszystkim dla trzech grup pacjentek. Dla młodych dziewcząt zupełnie, dla drugiej grupy, gdzie czas je-, jest ważny i nie mamy czasu na to, aby stymulować jajeczkowanie, bo przypominam, że mrożenie komórki jajowej bądź zapłodnienie komórki jajowej i jej zamrożenie wymaga stymulacji ja-, jajeczkowania, na co potrzebujemy czasu. I ta grupa, gdzie czas gra rolę, a pacjentka chce mieć zabezpieczenie płodności, jest wskazaniem do stosowania zamrożenia tkanki jajnikowej. No i trzecia to jest taka grupa pacjentek, która chciałaby w przyszłości mieć możliwość prokreacji, ale nie jest zwolennikiem sty-, stymulowanych metod rozrodu.
Metoda jest na tyle uznana, że wcześniej podawano niemałą liczbę sukcesu, jeśli przyjąć za sukces autoprzeszczep przyjęty w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Najpierw muszę powiedzieć, że metoda nie jest prosta. Metoda wymaga dwukrotnej laparoskopii lub laparotomii, czyli pacjentka przed rozpoczęciem leczenia onkologicznego lub po przeprowadzeniu indukcyjnego leczenia hematologicznego poddana jest laparoskopowemu pobraniu fragmentu jajnika. Jajnik, w ten fragment jajnika zostaje powolnie zamrożony, a w drugim etapie, po zakończeniu leczenia onkologicznego, czyli następuje autotransplantacja tego fragmentu. I poprzednie dane przed rokiem dwa tysiące dwudziestym podawały, że dziewięćdziesiąt pięć procent autotransplantacji kończy się sukcesem, a osiemdziesiąt pięć procent pacjentek odnotowuje powrót fra-, funkcji jajników po czterech miesiącach. Nowe dane, mamy już w tej chwili ponad tysiąc dzieci urodzonych tą metodą, wskazują, że dziewięćdziesiąt pięć procent funkcji powrotu hormonalnej jajnika występuje po autoprzeszczepie. Z tego mamy niemało, bo pięćdziesiąt procent szans na zajście w ciążę, które w czterdziestu dwóch procentach kończy się szansą na poród. Oczywiście, tak jak mówiłam, wiek kobiety młodej szacowany jest do czterdziestego ósmego roku życia, ale metoda okazuje się mieć swoje ograniczenia, gdyż dane literaturowe mówią, że jest to metoda przede wszystkim dla młodych kobiet, gdzie w fragmencie pobranym będziemy mieć dużo komórek jajowych o dobrej jakości, gdyż sukces, o jakim mówiłam, czyli ten wysoki odsetek autotra- przyjęcia autotransplantacji, występował w postaci urodzenia zdrowych dzieci u kobiet głównie przed trzydziestym piątym rokiem życia. Chciałabym też powiedzieć o innym aspekcie, który dzisiaj coraz częściej jest poruszany, czyli nie tylko o tym, żeby rozmawiać o prokreacji. Trzeba coraz częściej myśleć, jeśli nawet pacjentka mówi, nie zamierzam się już prok-, rozmnażać, mam dwójkę dzieci, mam trójkę dzieci, może dzisiaj nie chcę się rozmnażać, dlatego że nie mam partnera, ale musimy też pamiętać, że pełen przekwit spowoduje, że pacjentka jest obciążona wcześniejszą menopauzą, która niesie za sobą osteoporozę i powikłania krążeniowe.
Część pacjentek, które skorzystała z tej metody, odnotowała powrót funkcji hormonalnych, natomiast nie korzystała z prokreacji, odniosła sukces jak gdyby przedłużenia funkcji naturalnych, czynnych hormonalnych jajnika. Kolejnym pytaniem jest, czy krioprezerwacja tkanki jajnika jest bezpieczna w kontekście danego nowotworu. Już o tym parę razy wspominałam, że mamy nowotwory, które wymagają pewnego leczenia indukcyjnego, bo istnieje szansa, że komórki nowotworowe, na przykład białaczkowe czy meduloblastomy, czy niektórych chłoniaków nieziarniczych, mogą znajdować się również w jajniku. Oczywiście sam nowotwór jajnika bądź innych części układu rozrodczego nie jest wskazaniem do wykonywania takich funkcji, gdyż obawiamy się, że w jajniku może być w dwudziestu procentach komórka nowotworowa. Wybieramy tych chorych, o których wcześniej mówiłam, czyli młode chore z guzami mózgu, młode chore z sarkomą, czyli różnymi rodzajami mięsaków, z rakiem piersi i chłoniakami ziarniczymi i nieziarniczymi, choć światowe szpitale oferują również tą metodę dla pacjentek w trakcie leczenia białaczek. Czy krioprezerwacja wpływa na leczenie onkologiczne? No absolutnie nie. Dlatego, że jest to bezpośrednio możemy po pobraniu tkanki rozpoczynać leczenie onkologiczne z pełnym planem jego przeprowadzenia. Nie ma odsunięcia w czasie. Jeśli dobrze się to zgra, to w okresie oczekiwania na rozpoczęcie leczenia systemowego można laparoskopowo pobrać tkankę jajnikową. Oczywiście należy pamiętać i mówi się tutaj o aspekcie wzrostów po dwukrotnej laparoskopii, czyli po pobraniu i autotransplantacji. No ale tak jak mówiłam, cudownych metod w medycynie nie ma. Ta wydaje się opcją terapeutyczną dla określonej grupy pacjentek ze wskazaniami medycznymi, o których wcześniej już powiedziałam. Leczenie onkologiczne będzie przebiegało w sposób normalny i jego skuteczność nie będzie w żaden sposób ograniczona tą metodą.
Przystąpienie do leczenia onkologicznego, jego cały przebieg, a następnie autotransplantacja. Powstaje pytanie, czy ta autotransplantacja może być groźna. Hipotetycznie wspominałam, że może być komórka nowotworowa w jajniku, ale nie odnotowano w żadnym ośrodku stosującą tę metodę wystąpienia nawrotu choroby nowotworowej bądź jego wystąpienia w jajniku. Wiemy, że taka hipotetyczna sytuacja może wystąpić, ale jej szansa dla wybranej grupy nowotworów jest znikoma. Natomiast trzeba jasno powiedzieć, że autotransplantacja może nastąpić po uzgodnieniu tego wraz z pacjentem, onkologiem i ginekologiem, nie zaraz bezpośrednio po zakończeniu leczenia onkologicznego. Najczęściej oczekujemy około dwóch lat. Wtedy mamy ten okres, kiedy choroby nowotworowe przy niepowodzeniu leczenia najczęściej powracają. To jest taki newralgiczny okres. Po dwóch latach możemy mówić o autotransplantacji. Natomiast kiedy najpóźniej możemy przeszczepiać? No z literatury wynika, że najpóźniejszy przeszczep nastąpił po czternastu latach od zamrożenia i zakończył się sukcesem i ciążą. Więc nie jesteśmy limitowani czasem, pod jednym wszakże warunkiem, że procedura zamrożenia będzie przebiegała zgodnie z audytem dotyczącym całego mechanizmu mrożenia, mrożenia powolnego, wymagającego zaangażowania i ginekologa, i części laboratoryjnej zwłaszcza. Jakie kroki powinien podnieść, podjąć pacjent? No właściwie powinien zapytać lekarza, a właściwie dzisiaj, drodzy Państwo, to lekarz powinien przedstawić opcję zabezpieczania. Jest oczywiście minus. Minus polega na tym, że w Polsce nie mamy refundowanych metod. Dzisiaj rozmawiamy o krioprezerwacji tkanki jajnikowej ze względu na to, że w województwie dolnośląskim uzyskaliśmy rezerwację puli finansowej na przeprowadzenie badania, a jednocześnie wprowadzenie metody w życie, także pacjentki zgłaszające się do nas będą miały tą procedurę w pełni refundowaną. No i ostatnie pytanie. Czy istnieją dodatkowe zalecenia lub przygotowania, które muszą spełnić pacjentki przed przystąpieniem do naszej procedury? Wszystkie dane znajdują się na stronie internetowej. Prosimy o korzystanie z tej strony zarówno pacjentów, jak i medyków. Ja z przyjemnością muszę powiedzieć, że w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim Polskie Towarzystwo Onkologów powołało grupę roboczą dotyczącą zachowania płodności, która opublikowała już pierwsze zalecenia. To też, drodzy koledzy, chyba już czas pomyśleć o tym, abyśmy oprócz stale wymawianych reguł dotyczących działań niepożądanych mówili o tym, że znamy metody zabezpieczania płodności. Uprzejmie dziękuję za wysłuchanie wykładu. Do zobaczenia.